Dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie. Ja jestem Łukasz
A jestem Jarek.
i jesteśmy księżmi. I tak się składa, że chcemy dać Wam takie zaproszenie, zaprosić Was po prostu. I nie wiem, co zrobić, żebyście się dali przekonać. Stoimy w dość bardzo niezwykłym miejscu i tu ma się za kilka dni wydarzyć coś bardzo niezwykłego i, i myślę, że Wam się to może spodobać.
Bardzo, bardzo niezwykłego. Zresztą miejsca dużo, jak widać. Nawet nie widać, bo tam jest jeszcze dużo więcej miejsca. <laughs> I chcemy Was zaprosić na takie mega wydarzenie w Opolu,
Nazywać się będzie Opolskie Spotkanie Młodych. Yy, Wydarzenie takie, że wiecie, można się... Znaczy cała młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych Opola w jednym miejscu i w ważnej sprawie, nie tylko bardzo pobożnej, tylko takiej, która, która jest dla nas, mam wrażenie, wszystkich ważna. I myślę, że dlatego warto. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. w w w kropka botafe kropka p l, tam możecie przeczytać o szczegółach tego wydarzenia albo dowiedzieć się po prostu w szkole. Możecie też o nas przeczytać w takiej gazecie.
która nazywa się Raban. Raban. Macie ją w swoich szkołach.
I ten raban chcemy Wam bardzo serdecznie podarować. I wiecie co, taki raban chcemy tutaj zrobić piętnastego szesnastego grudnia dwa tysiące piętnastego, szesnastego grudnia dwa tysiące czternastego rok. Tu raban w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym. Serdecznie Was zapraszamy.
Zapraszamy!